W Stanach Zjednoczonych powstaje antidotum przeciwko ludziom zombie. Przeprowadzono potężny atak dezinformacyjny na Polskę. Co trzeba wiedzieć? Szykują się potężne zmiany w polskim wojsku. Generał przyznał, że no, musimy się na coś przygotować. A na koniec niemiecki rząd planuje pomnik ku czci imigrantów. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie. Jako że dzisiaj tematy bardzo poważne, no to też poważnie zacznijmy od razu pierwszy temat.
It's been called a game changer.
The antibodies bind to fentanyl, prevent it from getting in the brain, and then it is exited from the body.
W Stanach Zjednoczonych trwają prace nad szczepionkami przeciwko fentanylowi, jednej z najbardziej niebezpiecznych substancji narkotycznych, jaką może przyjmować człowiek. Szczepionka taka nie działałaby profilaktycznie, chroniąc przed uzależnieniem, ale zapobiegałaby nawrotom u osób, które starają się zwalczyć uzależnienie. Jeszcze w tym roku do fazy badań klinicznych mogą trafić dwa preparaty, będące obiecującymi kandydatami na szczepionki przeciwko fentanylowi, powiedział P A P doktor habilitowany Piotr Rzymski, profesor Uniwersytetu Medycznego w Poznaniu. Oba pomyślnie przeszły testy przedkliniczne na zwierzętach, prowadząc do wyprodukowania wysokiego miana przeciwciał przeciw temu opioidowi. I jest szansa, że w najbliższych miesiącach zaczną być badane na ludziach. Z okazji Światowego Tygodnia Szczepień profesor Rzymski przypomina, że w ostatnim czasie, z uwagi na poważny kryzys opioidowy w Ameryce Północnej, nasiliły się prace nad szczepionkami, które mogłyby pomóc w walce z tą sytuacją. Szczepionki kojarzą nam się przede wszystkim z profilaktyką chorób zakaźnych. Niekiedy można też usłyszeć o tak zwanej szczepionkach przeciwnowotworowych, które są preparatami mającymi ukierunkować układ odpornościowy do zwalczania nieprawidłowo zmienionych komórek. Natomiast szczepionka, która mogłaby pomagać w leczeniu uzależnień od substancji chemicznych, to zdecydowanie mniej znana koncepcja, a bardzo ciekawa i warta zainteresowania, ocenił specjalista. Tym bardziej, jak dodał, że problem uzależnienia od substancji psychoaktywnych jest ogromnym wyzwaniem dla zdrowia publicznego. Najnowszy światowy raport narkotykowy z danymi za rok dwa tysiące dwudziesty pokazuje, że około dwieście siedemdziesiąt pięć milionów ludzi na świecie zażywało w tym okresie substancje psychoaktywne, z czego przynajmniej trzydzieści sześć milionów było od nich uzależnione. Najgorsza sytuacja była w Ameryce Północnej i Europie.
The person cannot get high, and so they're no longer motivated to do the fentanyl. And more importantly, the fentanyl is not able to suppress the respiratory symptom center.
Right.
Kiedy pojawia się poważne zagrożenie dla zdrowia publicznego, to rzecz jasna trzeba podjąć jakieś działania. W jaką stronę więc idą nasi przedstawiciele? Oczywistym rozwiązaniem są szczepionki. Obywatele uwielbiają przecież szczepionki, szczególnie kiedy mamy z nimi takie dobre skojarzenia, jak ta niedaleka pandemia, która zaskoczyła nas tak samo jak efekty uboczne zaproponowanych nam preparatów. Nawet nie wiem, czy słowo zaproponowanych jest tutaj odpowiednie. Może bardziej na miejscu byłoby powiedzieć efektywnie wymuszonych do przyjęcia. Tak czy inaczej, jest to ciekawe, że dzisiaj pracujemy nad produkcją szczepionek, które mają ratować nas przed czymś, co ponownie wymknęło się władzy z rąk. Założenie fentanylu było nieco inne w teorii. Fentanyl to lek z grupy opioidowych, leków przeciwbólowych. Znajduje się najwyżej na tak zwanej drabinie an- analgetycznej, służącej do określania schematu stosowania leków przeciwbólowych. Używa się go wyłącznie do zwalczania bólu nowotworowego u pacjentów paliatywnych oraz w intensywnej terapii do wprowadzania pacjentów w ciężkim stanie w tak zwaną śpiączkę farmakologiczną. No i właśnie, jest to bez wątpienia lek, który ma intensywny wpływ na ludzki organizm, ma także silne skutki uboczne i jest niezwykle uzależniający. Tak więc jego przeznaczenie i sposób stosowania dynamicznie się zmieniał. Kryzys narkotykowy, z którym już od dłuższego czasu borykają się Stany Zjednoczone, zbiera coraz większe żniwo. Uzależnienie się od opioidów i fentanylu sprawia, że ulice U S A zalewa fala Amerykanów poruszających się niczym zombie. Nowy, śmiertelnie niebezpieczny narkotyk, Tranq, to kolejne zagrożenie dla walczącego z narkotykowym biznesem rządu. Co gorsza, nowa epidemia narkotykowa po, po, powoli rozrasta się na resztę świata, przedostając się także do krajów Azji, Ameryki Południowej, a także i Europy, a nielegalny biznes i czarny rynek w handlu ciągle się intensyfikuje, a władza może zmagać się z poważnym problemem. Niebawem już nie tylko ta amerykańska. Zastanawia mnie tylko to, jak zamierzają wcisnąć tę szczepionkę na narkotyk tym, którzy chcą go w ogóle przyjmować, bo są to przecież ludzie uzależnieni. Myślicie, że będą chcieli się leczyć? A może warto spróbować rozbić ten problem od środka i zająć się tym całkowicie nielegalnym handlem wszelkiego rodzaju substancjami? Lećmy dalej.
W Kiszyniowie odbyły się ostatnio demonstracje. Niektóre media podawały, że tłum miał skandować prorosyjskie hasła.
W Mołdawii przed wyborami prezydenckimi nasilają się działania polegające na wykorzystywaniu nieprawdziwych informacji, mające obrzydzić Zachód społeczeństwu i zniechęcić je do integracji z Unią Europejską. Prokremlowskie konta sugerują rzekomy przerzut bliskowschodnich migrantów z Polski, a plakaty w Kiszyniowie zapraszają, by zaciągać się do Legii Cudzoziemskiej. To nieprawda. Władze Ostrzegały, że w najbliższym czasie nasili się dezinformacja, aby podzielić naszych obywateli i ich zastraszyć. Tak rzecznik rządu skomentował fałszywe publikacje w rozmowie z portalem Stop False M D. W mołdawskim internecie kilka dni temu zaczęła krążyć wiadomość, że Polska chce odesłać nielegalnych imigrantów ze swojego terytorium do Mołdawii. Rozpowszechniały ją fałszywe konta na Facebooku, powołując się na pewną agencję informacyjną. Według politologa Andrzeja Kurararu to jeden z przykładów działań hybrydowych, mających na celu szerzenie dezinformacji korzystnej dla Rosji. To ludzie Ilana Sora, zbiegłego z Mołdawii, współpracującego z Moskwą oligarchy, grają na islamofobii z lat dziewięćdziesiątych w prawosławnym kraju. Większość ludzi mieszkających na wsiach nigdy nie widziała osoby innej rasy, dlatego tak skutecznie się tym straszy, mówi Polska Agencja Prasowa. To tylko jeden ze strachów, za pomocą których łatwo manipulować społeczeństwem. Jak pisze Stop False M D, po podobne narzędzia siły prorosyjskie sięgały przed wyborami prezydenckimi w Mołdawii w dwa tysiące szesnastym roku, strasząc, że ubiegająca się o ten urząd proeuropejska Maja Sandu planuje przyjąć trzydzieści tysięcy uchodźców z Syrii. W centrum kampanii dezinformacyjnych są także straszenie wojną, wysokimi cenami gazu, gniewem Rosji, problemami gospodarcze i tak dalej. W mołdawskim społeczeństwie, w którym mity rosyjskiego przekazu trzymają się mocno, takie operacje przeprowadza się stosunkowo łatwo. Dla przykładu, wielu Mołdawian jest przekonanych, że bez rosyjskiego rynku ich gospodarka upadnie. Tymczasem do Rosji trafia obecnie nie więcej niż cztery procent mołdawskiego eksportu.
Chociażby od rosyjskiego M S Z-u, czy w mediach prorosyjskich w Mołdawii.
Intrygująca narracja, chociaż osobiście nie przypominam sobie, bym miał okazję widzieć podobne wpisy na platformach. Ciężko jest wykluczyć opcję ich istnienia, rzecz jasna, no ale możliwym jest, że nie miały one dotrzeć do polskiej publiki, czy w ogóle tej zachodniej. Nie dziwiłoby więc, że nie mieliśmy okazji zauważyć podobnych doniesień. Nie jest to też niemożliwym, byśmy nie szukali podobnych rozwiązań. Podobną ścieżkę mają przecież obierać i nasi sąsiedzi. Na rządzącą w Niemczech koalicję socjaldemokratów, liberałów oraz zielonych presję na dokonanie zmian w przepisach dotyczących migrantów wywierają politycy opozycji. C D U domaga się od dawna, by niemiecki rząd wprowadził tak zwany model ruandyjski polityki migracyjnej. Polega na tym, że nielegalni migranci mają być odsyłani z Niemiec do odległych krajów afrykańskich, w tym właśnie Ruanda. Tak więc Zachód dostrzegł ciekawe rozwiązanie na zażegnanie tego kryzysu. Przyjęli z własnej woli migrantów, z którymi nie mają teraz co zrobić. Znalazło się też ciekawe wyjście z tej trudnej sytuacji. Postanowili ich sprzedać, ale za swoje pieniądze. Płacą także innym krajom, jak chociażby Turcja, za opiekę nad przybyłymi, a kraj nie jest już tak odległy od nas na mapie. Czemu więc w momencie, kiedy ten problem może być nam bliższy niż kiedykolwiek, po przegłosowaniu ustawy migracyjnej, na której mocy możemy być postawieni przed obowiązkiem przyjmowania imigrantów bądź, im, bądź ich ewentualnym spłacaniem w ogromnych kwotach, by uniknąć ich przyjęcia, Nie mielibyśmy rozważać podobnych e, zachowań jak nasi sąsiedzi, nie? Nawet jeżeli nasze władze nie mówią czegoś głośno, to z pewnością znalazłoby się wielu polskich internautów gotowych, by ogłosić taki pomysł w social mediach, ale oczywiście propaganda jest tylko rosyjska. Lećmy dalej.
Żołnierze rezerwy z grupy zabezpieczenia medycznego i logistycznego doskonalili swoje umiejętności na przykoszarowym placu ćwiczeń w Sokołowie.
Rosyjski incydent na Ukrainie spowodował, że wiele krajów na nowo definiuje swoją obronność. Nierozłącznym jej elementem są żołnierze. Na ich temat głos zabrał generał Wiesław Kukuła. Szef Sztabu Generalnego Wojska Polskiego zapowiedział daleko idące zmiany. Czego się dowiedzieliśmy? Wojskowy gościł na antenie Polskiego Radia dwadzieścia cztery. Zapowiedział reformę i przybliżył jej szczegóły. Chcemy przenieść punkt ciężkości z rezerwy pasywnej na rezerwę aktywną, która jest trwale związana z jednostkami wojskowymi. Bierze udział w ich życiu, wiąże ze służbą wojskową na długie lata. Upodmiotowienie rezerwy będzie się też wiązać ze zmianą jakości szkolenia i dostępem do wyposażenia. W najbliższych dwóch, trzech latach zajdą w tym względzie potężne zmiany, usłyszeliśmy. Dowiedzieliśmy się, że wojsko chce, aby do dwa tysiące trzydziestego dziewiątego roku do tak zwanej rezerwy aktywnej należało około stu pięćdziesięciu tysięcy osób. Tworzą ją osoby po przeszkoleniu wojskowym i przysiędze wojskowej, które nie ukończyły pięćdziesiąt pięć lat, bądź w przypadku osób posiadających stopień podoficerski lub oficerski sześćdziesiąt trzy lata. Służba w aktywnej rezerwie jest pełniona na podstawie powołania na czas nieokreślony, objaśnia Ministerstwo Obrony Narodowej. Generał Kukuła podał przykład Finlandii. Zauważył, że w czasie pokoju kraj ten liczy zaledwie trzydzieści pięć tysięcy żołnierzy. W przypadku mobilizacji liczba ta powiększona jest o dwieście osiemdziesiąt tysięcy dobrze wyszkolonych rezerwistów. Zdaniem wojskowego należy ich wliczać do liczebności armii.
Żołnierzy, instruktorów tutaj to też żołnierze, którzy wykonują zawód medyczny.
Reformy w sprawie wojska są potrzebne i potrzebni są nam obecnie żołnierze, ale obecnie jest ich z roku na rok coraz mniej. Od pierwszego stycznia do trzydziestego listopada zeszłego roku z zawodowej służby wojskowej zwolniono osiem tysięcy dziewięćset czterdzieści siedem żołnierzy, z czego uprawnienia emerytalne posiadało sześćdziesiąt dwa procent z nich. Dodatkowo w całym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku z sił zbrojnych zdecydowało się odejść aż dziewięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt dziewięć żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej. To oznacza, że w sumie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku mundur zdjęło aż osiemnaście tysięcy siedemset sześć żołnierzy. Spore liczby. Ilość żołnierzy, którzy zrezygnowali ze służby, jest naprawdę zatrważająca i to tylko w jednym roku. A co jak co, przezorny zawsze ubezpieczony i w obecnej sytuacji lepiej, żeby nasze wojsko jednak nie miało problemów z liczebnością. Oczywiście nie tylko liczebność jest ważna, ale i wykwalifikowanie i wyposażenie, ale z bronią podobno jest całkiem nieźle.
Obecnie, jak podało niedawno Ministerstwo Obrony Narodowej, realizowanych jest ponad sto dwadzieścia umów na pozyskanie uzbrojenia. Najwięcej z tych umów, bo prawie trzydzieści cztery procent, zawarliśmy z rządem Stanów Zjednoczonych i firmami amerykańskimi. Łączna wartość szacuje się na prawie siedemdziesiąt dziewięć miliardów złotych. Szkoda, że nie jesteśmy w stanie sami siebie zaspokoić w tym przypadku, no ale cóż, przynajmniej uzupełniamy braki tej broni, którą oddaliśmy Ukrainie. Poza tym, no, jak już chyba wszyscy wiemy, nasz prezydent Andrzej Duda zdaje się starać o dostęp do broni atomowej na naszych ziemiach, no a może z czasem uda się także nadrobić te braki w zasobie ludzkim. Silne argumenty jak broń jądrowa bywają naprawdę przekonujące. Lećmy dalej.
He's in his element, sharing the ancient history of his homeland. Hussam's an archaeology graduate from Iraq.
Stolica Niemiec planuje uhonorować osiągnięcia imigrantów w Berlinie Zachodnim i Wschodnim. Krok ten ma miejsce w czasie trwającej debaty na temat migracji i integracji trzydzieści cztery lata po zjednoczeniu kraju. Berlińska dzielnica Kreuzberg jest nierozerwalnie związana z tureckimi imigrantami i ich potomkami. Nawet jeśli dziś w tej zachodniej części miasta równie często można usłyszeć język angielski lub hiszpański, co turecki czy niemiecki. Obecnie planuje się tu wznieść pomnik na cześć tak zwanych gastarbeiterów, w szczególności pierwszego pokolenia. Projekt przewiduje również osobny pomnik dla byłych pracowników kontraktowych z Wietnamu i innych bratnich krajów socjalistycznych pracujących w dawnym komunistycznym Berlinie Wschodnim. Inicjatorką projektu jest socjaldemokratyczna senator Sevim Aydin, której rodzice należeli do pierwszego pokolenia imigrantów z Turcji. Aydin mówi, że wkład migrantów w sukces Niemiec nie został doceniony. Migranci są zawsze przedstawiani w negatywnych kategoriach. Myślę, że nadszedł czas, aby odnieść się do pozytywnych rzeczy, także w przypadku pierwszego pokolenia, mówi Aydin T V N dwadzieścia cztery. Wielu z nich nie potrafiło mówić po niemiecku, ale pracowali, zakładali rodziny i rozwijali ten kraj. Chcę, aby głos tych ludzi został usłyszany. Według Federalnego Urzędu Statystycznego ponad dwadzieścia pięć procent z osiemdziesięciu trzech milionów mieszkańców Niemiec ma pochodzenie migracyjne. Wśród dzieci liczba ta sięga czterdziestu procent. Mało symboli wielokulturowości. Niemiec szacuje się, że w Niemczech istnieje ponad milion pomników. Jednak niewiele z nich odzwierciedla wielokulturową historię tego kraju. Nie ma żadnego pomnika narodowego. Frankfurt nad Menem po raz pierwszy zgłosił pomysł upamiętnienia gastarbeiterów w dwa tysiące czwartym roku, ale realizacja tej idei nie jest spodziewana przed dwa tysiące trzydziestym rokiem. Podczas gdy w Hamburgu i Bremerhaven istnieją już dwa muzea opowiadające historię niemieckiej emigracji za granicę, muzeum poświęcone imigracji do Niemiec ma zostać otwarte w Kolonii dopiero w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym roku. Projekt wyrósł z inicjatywy zapoczątkowanej przez tureckich migrantów pod koniec lat osiemdziesiątych.
نشوف.
We have seen ancient Iraqi exhibits here. We learned things we didn't Know about before, and it's great to learn about your culture.
Teraz Niemcy stawiają pomniki dla imigrantów, a ostatnio prezydent, lecąc na spotkanie dyplomatyczne do Turcji, zabrał ze sobą trzydzieści kilogramów mięsa na kebaba i właściciela budki z tym właśnie daniem. Serio. Pan Steinmeier, prezydent Niemiec. Ciekawe, co będzie następne, a może by tak się zastanowić nad tym, czy przypadkiem nie zrobić po prostu pomnika e, dla kebabu. No, chociaż Turkowie to nie jedyna nacja mieszkająca w dużej ilości w Niemczech, może więc tak dla każdej z nich pomnik z najsłynniejszą potrawą, nam to chyba by musieli pomnik pieroga postawić. Oby tylko takiego z kapustą i grzybami, a nie ruskiego, e, ukraińskiego.